Some legends are told, some turn to dust or to gold, but you will remember me.
No co, Piotrek?
No, cześć Paweł. Nie, nie śpisz jeszcze?
E, no nie.
Aha. Bo chciałem ci powiedzieć, że mam też już Karambita Tiger Tootha Factory New.
Wymieniłeś.
W StatTraku.
Wymieniłeś.
Tak, wymieniłem swoich parę kos, ale chyba jestem na sporym plusie.
No, słyszałem w ogóle coś tam, że dostałeś jakąś podobno dobrą ofertę za jakieś tam twoje chyba cztery kosy czy coś.
No. Dostałem tak ofertę i mam Karambita Tiger Tootha.
Nice.
I dzisiaj robimy opening i mi kosa poleciała tak swoją drogą.
Teraz będziesz... I teraz będziesz z nim grał?
Nie, w dupę sobie go wsadzę, nie będę go w ogóle używał. Oczywiście, że będę z nim grał.
No nieźle. Mm, fajnie. Cieszę się.
No wiedziałem, że się ucieszysz właśnie. Byłem pewien, że się będziesz radował tak samo jak ja.
No, no, raduję, raduję się bardzo. Bardzo Patryk, Piotr, Piotrek swoim szczęściem się raduje.
A wy jeszcze streamujecie, czy co robicie?
Zwłaszcza, że imieniny mieliśmy.
A właśnie, ty miałeś imieniny, przecież wszystkiego najlepszego.
Jeszcze tak na wszystkiego najlepszego z okazji imienin, o tak od razu.
Aha, to ja z życzeniami dzwonię w ogóle, Paweł. A i przy okazji chciałem ci powiedzieć, że Karambita mi się udało zdobyć.
No, no.
No właśnie, a wy streamujecie jeszcze?
E, nie.
A, a już Easy, już Easy'ego nie ma. Musiałbym do niego zadzwonić.
E, jest easy.
Aha. To ja może do niego zadzwonię też.
No, no, zadzwoń, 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 na pewno się ucieszy.
No właśnie. To, to popatki w takim razie. Trzymaj się i do jutra pewnie.
<clears throat> No, no, do usłyszenia, no.
Pa, pa.
No pa.
<laughs> Pięknie. Pięknie, słuchajcie. Easy. Bo Easy może jeszcze nie wie.
Halo?
Cześć, Patryk.
Siemanko.
Nie przeszkadzam?
Nie, nie. Co tam?
Aha. Chciałem ci powiedzieć, że mam już Karambita Tiger Tootha Factory New.
A co ty kurwa gadasz tej?
StatTrak.
Dropnęło ci to?
Nie, nie dropnęło. Robimy opening, wyleciała mi kosa, ale... O Jezu. E, ale... Ale dropnęła mi kosa, ale dostałem ofertę przy okazji tego openingu na moje tam kilka kos, ale generalnie to jestem na sporym plusie.
Aha, ty. No dobra, świetnie. A może to jest ta soja, co? To jest ta, ten sam? Nie.
Nie, bo moja jest ze StatTrakiem, a Pawła była tam, wiesz, beznadzieja bez StatTraka.
No co ty gadasz? Dobra.
Mam Karambita Tiger Tootha ze StatTrakiem! Factory New.
Jasne. Nie, nie. Ja znam takie przysłowie, no ale nie będę mówił na głos.
Cieszysz się moim szczęściem?
Czemu? Pa- Patryk, ale, ale ty, ty, właśnie, bo możesz pozdrowić ludzi w sumie, bo, bo, bo ludzie słuchają też. siedemnaście tysięcy się cieszy moim szczęściem.
A, <laughs> no to pozdrawiam serdecznie w takim razie. To dobrze, że nie powiedziałem.
<laughs> No to no może lepiej, że nie powiedziałeś. Ale
No ale jaką ty masz kosę? Ale nie masz już żadnej z tych, co miałeś?
nie no, mam. Mi tam zostało jeszcze trochę. Mi został ten, znaczy zosta- oddałem tego M dziewięć Bayoneta, ale został mi bayonet tamten różowy, została mi, został mi ten um, Falchion Knife jeszcze.
Hmm.
Także jeszcze mi parę kos zostało, nie, ma, nie martw się, jeszcze nie jestem ogołocony całkowicie. Nie no, i dostałem jeszcze A W P Asimowa dodatkowo w gratisie. Więc spoko.
Aha. No to ja bardzo serdecznie pozdrawiam twoich widzów w takim razie.
Nie, czekaj, dosta-, za-, dostałem, znaczy tak, musiałem oddać dwa Butterfly'e, Bayoneta Tiger Tootha i M dziewięć Bayoneta.
Aha.
No.
Czy jesteś generalnie bardzo na plus jeden, żoną?
No tak mi się wydaje.
No, zdecydowanie. To gratulacje. To teraz możesz mi oddać tą resztę. Co ty na to?
Ale nie no, bo wiesz, bo ja będę tymi kosami będę tak sobie, wiesz, będę tak szastał, raz tą, raz tą.
Aha, aha.
Teraz wiesz, jak będziemy, jak będziemy grali Faceit, Patryk, to zaraz będzie tak, że ja na każdy meczek i na każdą połówkę będę miał inną kosę.
Dobrze, to ja się z M dziewięć Wanilia bardzo cieszyłem wczoraj i dzisiaj po prostu chciałeś mnie zagiąć jednym słowem, tak?
Nie, Patryk, ta twoja M dziewięć też bardzo jest fajna i chciałem się jeszcze upomnieć, bo przy okazji, jak już do ciebie dzwonię, to miałem imieniny dzisiaj, znaczy w sumie już jest kolejny dzień, ale, ale możesz mi złożyć przy okazji życzenia imieninowe jeszcze.
No, życzę ci Piotr, zdrówka przede wszystkim. Miałem ten, ale komentowałeś mecze, nie? Ciężko było. Także masz rację. Zdrówka, szczęścia, pomyślności, dużo widzów, dużo przede wszystkim wydaje mi się, że udanych spotkań z przyjaciółmi już niedługo. Także wszystkiego najlepszego, Piotrek.
Dziękuję bardzo, Patryk.
Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo, Patryk. I widzimy się w takim razie jutro na tym spiku. Jutro też coś komentuję, ale myślę, że jutro trzeba coś pograć, bo muszę przetestować moją kosę.
Dobrze, dobrze. Czekam na ciebie w takim razie, Piotrek. Jeszcze raz wszystkiego dobrego. Pozdrowienia do Paulinki.
Dobra, to jak, jak będziesz ginął na matchmakingach, bo, bo zawsze giniesz pierwszy, to będziesz mógł się przełączać na mnie i będę ci pokazywał moją nową kosę wtedy.
Aha, rozumiem. Nie, nie, ja poproszę tutaj, tutaj też moich znajomych, żeby mi coś pozałatwiali na przykład.
Dobra. To trzymam kciuki, Patryk, za ciebie w takim razie, żebyś też d-, doszedł do tej kosy.
Okej, dobra. No, okej, okej.
No, to, to papatki, Patryk.
No, to, to miłego, no trzymaj się, cześć.
Papatki.
No, dzięki za telefon, cześć.
<clears throat> O rany. E, wesoło. <laughs> Pięknie, co?